Dzień dobry, witam moi drodzy. <clears throat> Dziś rano jestem w zachodniej części Darwin, na jednej z plaż. Opowiem wam śmieszną historię. Oczywiście gdzieś tam sobie nocowałem. I w pewnym momencie już oczywiście jasno było i wiadomo, no powiedzmy, było to pół godziny temu. Ktoś puka do mojego okna. No dobrze, no. Zerwałem się, co się dzieje. Okazuje się, że pani z Hungry Jacksa, czyli z europejskiej wersji, znaczy z australijskiej wersji Burger Kinga, pytała się, czy wszystko u mnie w porządku, żebym sobie uchylił okno, bo jest bardzo gorąco, żeby wiedziała, że dalej oddycham. <laughs> To było bardzo śmieszne. No ale dobrze. Także no w sumie miała rację. Jest naprawdę gorąco. Znaczy, no jeszcze nie jest aż tak gorąco, ale jest bardzo ciepło. To już z samego rana jest 26-7 stopni, więc pani miała jak najbardziej rację. No, a plaża wygląda tak. Żałuję, że nie udało mi się pokazać tamtej trójki. Tam taka trójka ludzi jest na deskach, bo pan sobie pływał z pieskiem. <laughs> Bardzo fajnie to wyglądało. No już teraz to ich pewnie nie złapię. Jest za duże słońce, żebym zobaczył na ekranie. Spróbuję. O, coś tam widać. Wiem, że będzie pewnie zamazane i jakość będzie bardzo słaba. Ale jak widzicie, ten pan w czarnym pływa sobie na desce z pieskiem. Przepraszam za brak stabilności obrazu, ale to jest maksymalne zbliżenie. No niestety. Także wracam.
I jeszcze raz widok na tą plażę, na tą piękną plażę. No to tyle. Jest fajnie. <laughs> Ciekawie. Mam nadzieję, że dzisiejsza droga pokaże mi coś ciekawego, dlatego że już dziś opuszczam Darwin. Darwin, Darwin, jak zwał, tak zwał. Już kieruję się do środka kraju, czyli do Kata Tjuta National Park, a też po drodze odwiedzę sobie Alice Springs, miejsce, które też bardzo lubię. Poznałem tam fajną osobę, która była bardzo pomocna w mojej pierwszej podróży, więc być może ją odwiedzę. Także, moi drodzy, tak, to ja, zaspany z samego rana. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że po drodze będzie coś ciekawego, coś fajnego i będziemy mogli się zobaczyć w jakimś kolejnym ciekawym miejscu. Pięknym miejscu po pierwsze. Więc do zobaczenia. Do zobaczenia niedługo. Znajduję się obecnie w Litchfield National Park na terytorium północnym. Jest to miejsce, które jest jakby punktem widokowym na kopce termitów, ale bardzo niezwykłe, bo wyglądają, jakby były płaskie, po prostu jak ściany. Naprawdę niesamowite budowle. Jak pewnie widzicie, zadziwiają i tutaj jest ich mnóstwo. Za chwilę przejdę się w takie miejsce, w którym jest chyba jeden z największych, jaki do tej pory widziałem, kopców. I też właśnie za chwilę do niego ruszę. Prawdziwa dżungla. <laughs> Także możecie sobie zobaczyć, co tutaj ciekawego rośnie. Tu jest jeden taki wielki kopiec. Ogromny. Ale tam po drugiej stronie jest ten największy, także za chwilę się z wami tam spotkam.
No i jestem przy tym największym kopcu. Prawdziwy olbrzym. No mam pewnie prawie 4 metry. <laughs> Tak mi się wydaje. Nieźle. Pokażę wam go tutaj dookoła. Jakaż to ciekawa budowla. Prawdziwy wieżowiec. No. I tak to wygląda. Termitów nie widać, ale jest. No nic, będę uciekał. Możecie zobaczyć, <laughs> jaką wysokość ma, patrząc na mnie. No. No cóż, w takim razie ja już będę uciekał. I do zobaczenia. Do zobaczenia w innym ciekawym miejscu w Litchfield National Park.
I always follow the get that close to the down there.
Słyszycie te dźwięki dżungli? <laughs> To tylko nietoperze.
Co by mnie nie obsrał tylko jakiś. No i koniec. Cywilizacja. <laughs> Okej. Starczy tego.
Znajduję się w miejscu zwanym Devils Marbles. Jak widzicie, są tutaj ciekawe formy skalne. Szczególnie ta mnie zaciekawiła. Jakby idealnie przecięta. Powiedzmy, ten wielki kamień był idealnie przecięty w pół. Tak to mniej więcej wygląda. Jest tu wiele tych kamieni. To jest jakiś conservation park. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, ale no, jest tu krótki szlak, którym się przejdę. Około 350 metrów, więc szaleństwa wielkiego nie ma. Być może w drodze do Alice Springs jeszcze gdzieś mi się trafi podejść tutaj. Jak widzę, muchy nie dają mi spokoju. Jest właśnie tych wielkich głazów tutaj pełno. Szczególnie, no mówię, naprawdę ciekawe miejsce, bo nie spodziewałem się. Po prostu zjechałem z trasy. Niesamowite. No, idę sobie dalej szlakiem. Mam nadzieję, że dobrze. <laughs> Nie, dobrze. Naprawdę fajne, ciekawe miejsce. No jest tu trochę tego.
Tutaj ciekawostka. Jakby cebulowa skóra <laughs> jest napisane. Po prostu obchodzą te głazy ze skóry z swojej. Ciekawe. Też jakby pęknięcie w pół. Ciekawie.
I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It now gone past. Finding reasons to smile and to laugh, and whenever it's a bad day, music is my band-aid.
Here the other day I turned off all the lights. Spent an hour with my memories, and then I realized it's not all black and white. Like I was colorblind, but mentally, yeah. Now my days are brighter, just no longer feeling tight. I don't wear my PJs every day, 'cause I would rather be outside. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Smiling to laughing whenever it's a bad day. Music is my band. <clears throat>